Rasy psów.
No ja zaczynam.
Ty zaczynasz.
Owczarek niemiecki.
Maltańczyk.
Labrador.
A Golden Retriever też to jest coś innego.
Retriever. No tak.
No, no tak.
Bernardyn.
Powiem Beagle.
Labrador.
Biały brązowy.
Amstaff.
Jamnik.
Mops. Mops.
Owczarek argentyński. Mój
Husky.
Kangal.
Dobermana nie było jeszcze, nie?
Nie było.
Hart, ale nie powiedziałem.
Pitbull.
Bulldog francuski.
Kurde, zabrał mi.
Bermańczyk.
Bulldog angielski.
Owczarek belgijski chyba jest jeszcze, nie?
Ja, teraz sprawdź to.
Nie, ale jest, nie?
Sprawdź to. Ten owczarek
Jest.
Ale nie, mi się, ale...
argentyński, niemiecki, belgijski, za chwilę będzie francuski, ruski.
No tak.
A, kuźwa
Jest, no właśnie,
<laughs> Ruski.
mać.
to jest ten z tymi czarnymi uszami cały ten, tak mi się kojarzyło. Ej, obok mnie, no to nie, adios.
Lassie? Lassie. <laughs> Ale nie ma w nawiasie Lassie?
Leslie to jest imię, taki film był.
To jest film, no. Border Collie.
Dalmatyńczyk!
Collie.
Było chyba.
Nie, nie było.
Nie było coli?
Nie.
Bordel Collie był.
A Border Collie, kurwa.
Border Collie. No ja to przecież powiedziałem przed chwilą.
Aha, nie wiem, owczarek wietnamski.
A jak to będzie, to ja wychodzę. Jak jest owczarek wietnamski, to ja wychodzę.
To brzmi jak danie.
Ale mi się kojarzy, że to są takie z paplate.
No, to jest ich danie pewnie
Takie.
<laughs>
narodowe. <laughs>
A to nie, to nie.
No, to nie.
Nie, ale coś się kojarzy.
To jest ich danie narodowe, kuźwa mać.